Hej, witam Cię na moim kanale. Bardzo mi miło, że tu trafiłeś i że chcesz posłuchać tego, co mam do powiedzenia o pierwszym prawie Joe Abercrombiego. Inspiracją i takim ostatecznym bodźcem do nagrania tego filmu była premiera ostatniego tomu drugiej trylogii w tym uniwersum, która miała miejsce 2 dni temu. Mam takie wrażenie, że w polskiej przestrzeni booktube'owej, czy to związanej z literaturą ogólnie, czy to generalnie z literaturą fantasy, jest to seria bardzo mało popularna, w zasadzie nieznana i poza nielicznymi filmami dotyczącymi konkretnych tomów, nie ma takiego, który omawiałby tę serię całościowo. A to jest właśnie moim celem w tym wideo, dlatego że uważam, że jest to obecnie najlepsza tworzona seria fantasy. W końcowej części tego wideo powiem o ostatnim tomie, czyli The Wisdom of Crowds, którego audiobooka skończyłem słuchać mniej więcej godzinę temu. Tak więc ja nazywam się Tomek i zapraszam Cię na film. Joe Abercrombie jest brytyjskim autorem, który zadebiutował powieścią Ostrze, a więc właśnie pierwszą powieścią z tego uniwersum. Serię zalicza się do gatunku Grimdark Fantasy i tutaj pojawia się pewien problem, dlatego że nie istnieje żadna jednoznaczna, konkretna definicja tego, czym ten gatunek tak naprawdę jest. Na Wikipedii można znaleźć fragment, który mówi, że Grimdark Fantasy to podgatunek fantastyki o tonie, stylu lub scenerii, który jest szczególnie dystopijny, amoralny lub pełen przemocy. I muszę przyznać, że coś w tym jest. Grimdark Fantasy to gatunek, w którym śledzimy losy postaci, których generalnie nie chcielibyśmy spotkać w prawdziwym życiu. To nie są historie o wielkich bohaterach, którzy chcą zbawić świat, to nie są historie o wybrańcach, którzy walczą z wielkim, złym lordem ciemności. To są historie o ludziach, którzy tak naprawdę mają ten świat zupełnie gdzieś i zależy im głównie na własnych celach i na własnych korzyściach. Jest naprawdę sporo serii fantasy, które są bardzo popularne i które zalicza się do tak zwanego Grimdark. Jest to m.in. saga Pieśń Lodu i Ognia George'a R. R. Martina, czyli popularna Gra o Tron. A niektórzy, i w tym też ja, twierdzą, że bardzo dużo z tego gatunku ma chociażby Wojna Makowa Rebeki Kwan. I tu właśnie na scenę wchodzi Abercrombie ze swoimi książkami. Uniwersum Pierwszego Prawa zaczyna się od trylogii Pierwszego Prawa, w skład której wchodzą Ostrze, Nim Zawisną oraz Ostateczny Argument. I to, co mnie ostatnio uderzyło po obejrzeniu filmu Księgarki, do którego mimo że mam pewne zastrzeżenia, to to, że bardzo ciężko mówić o fabule, szczególnie tej pierwszej trylogii, dlatego że pierwszy tom, czyli Ostrze, tak naprawdę nie ma takiej jednolitej fabuły. Śledzimy w niej losy szóstki postaci, głównie trzech. Na trójce skupiamy się najbardziej i ta trójka to Logen, czyli mówiąc najbardziej wprost, barbarzyński wojownik z północy, Jezal, więc młody, przystojny facet z dobrego domu, który w momencie rozpoczęcia powieści przygotowuje się do turnieju szermierki, oraz Glokta, czyli inkwizytor, który wiele lat temu dostał się do niewoli i w wyniku tortur jego ciało obecnie jest praktycznie kompletnie nieużyteczne i potwornie zmasakrowane. I to jest coś, od czego tak naprawdę powinienem zacząć omawianie tej serii, czyli od postaci. Dlatego, że Joe Abercrombie jest znany przede wszystkim ze swoich postaci. W mojej opinii i w opinii pewnie wielu osób, które czytają jego książki, jeśli chodzi o obecną fantastykę, nie ma sobie w ogóle równych. Jak już oczywiście wspomniałem, to nie są postaci pozytywne. Jezal jest samolubnym dupkiem, Glokta jest sadystycznym cynikiem, Logen, mimo tego, że wydaje się być przynajmniej na początku całkiem równym chłopem, takim typem faceta, z którym można by było usiąść w pubie i wypić piwo, ma pewien problem, który sprawia, że tak naprawdę najlepiej się trzymać od niego z daleka. Jednak nie jest to tak, że Abercrombie wyłącznie skupia się na swoich głównych postaciach. Pozostała trójka, czyli Ferro, West, Wilczarz, są również świetnymi postaciami. Tak samo jak postacie drugoplanowe, czyli chociażby Bias, który jest taką wariacją na temat tego znanego z fantastyki archetypu maga, przewodnika, który zawsze służy dobrą radą i zawsze pomaga. Czy Koska, który jest wiecznie pijanym najemnikiem, który zmienia strony częściej niż ja wspominam nazwisko autora. Postaci u Abercrombiego są po prostu ludzkie. Ze wszystkimi wadami, które to ze sobą niesie, ale równocześnie mają sobie bardzo dużo uroku, co w połączeniu z humorem, którym operuje autor, bardzo takim mocnym, czarnym humorem, sprawia, że ich losów praktycznie nie da się śledzić obojętnie. No właśnie, obojętność. To jest słowo klucz, którego powinienem użyć przy omawianiu tych książek, dlatego że jeśli jesteś osobą, która podchodzi do literatury bardzo emocjonalnie, zżywa się z postaciami, mocno im kibicuje, chce dla nich jak najlepiej, ma swoich faworytów i osoby, które w książkach wedle twojego mniemania powinny skończyć jak najgorzej, to może nie jest do końca seria dla ciebie, bo możesz bardzo łatwo zacząć się irytować. Abercrombie nie boi się, mówiąc zupełnie wprost, niszczyć swoich postaci, nie boi się stawiać ich w okropnych sytuacjach, nie boi się kazać im robić naprawdę okrutnych rzeczy, nie boi się zmieniać ich pod wpływem tego, co przeżyły. Dużo osób, szczególnie wydaje mi się w przypadku tej nowej trylogii, mówi o nim, że to jest bardzo nihilistyczne pisanie, przez to, jak on traktuje swój świat i swoje postaci. Ale moim zdaniem Abercrombie jest po prostu bardzo szczery i nie boi się pchnąć historii w miejsca, które czytelnikowi na ogół nie przyszłyby do głowy. I on sam o tym mówi, że pisząc tę serię tak naprawdę nie pisał, nie miał w założeniu napisać serii Dark Fantasy czy Grim Dark Fantasy, To miał być bardziej jego sposób na przedstawienie w wielu momentach dosyć klasycznych motywów, bo w tej trylogii mamy magię, ale jest ona bardzo mało istotna. Mamy takie, można by było pomyśleć, klasyczne motywy, ale one kompletnie nie służą temu, o czym pewien taki standardowy czytelnik myślałby, że będą służyć. I to dość, dość dobrze prowadzi nas do fabuły Abercrombiego. Tak jak już wspomniałem w pierwszym tomie i może po części w drugim tomie też, bardziej śledzimy postaci, niż poznajemy jakąś zwartą historię. Jednak trzeci tom, który do dnia dzisiejszego jest dla mnie najbardziej satysfakcjonującym zakończeniem jakiejkolwiek serii, to jest przepiękne ułożenie przez autora puzli, które rozsypywał przez dwa tomy w perfekcyjną całość. I byłbym w niesamowicie dużym szoku, gdyby komuś udało się przewidzieć, do czego to wszystko prowadzi, kto okazuje się pociągać za sznurki, w którym miejscu kończą postaci. Powinienem też pewnie wspomnieć, że Abercrombie nie stroni od przemocy. W jego książkach jest dużo scen akcji i przyznam, że ja nie jestem ogromnym miłośnikiem czytania o bitwach czy o pojedynkach, aczkolwiek u Abercrombiego zawsze mi się to czyta bardzo dobrze, że myślę, że za sprawą humoru, który on również wprowadza w swoich scenach akcji. I to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszą trylogię, natomiast to absolutnie nie jest koniec, bo tutaj na scenę wchodzą powieści standalone'owe. Są to powieści, które dzieją się w tym samym świecie kilka lat po zakończeniu trylogii. Są to kolejno Zemsta najlepiej smakuje na zimno, Bohaterowie oraz Czerwona Kraina. I te książki radziłbym czytać dokładnie w takiej kolejności. Po pierwsze dlatego, że zmieniając tę kolejność możecie sobie zaspoilerować pewne wydarzenia z tomów poprzednich, pomimo tego, że te tomy nie są ze sobą bardzo ściśle powiązane. Ale po drugie, co istotne, to to, że na przestrzeni tych trzech tomów rozgrywa się dosyć duży charakter arc. I wydaje mi się, że najbardziej satysfakcjonującą rzeczą dla czytelnika byłoby poznawać go właśnie w sposób chronologiczny. Każda z tych książek jest wariacją Abercrombiego na temat innego gatunku. I tak Zemsta najlepiej smakuje na zimno jest miksem między dość klasycznym revenge story a historią typu heist. Mamy bohaterkę, która koniecznie chce się zemścić i oczywiście, żeby tego dokonać, zbiera drużynę, która pewnie zebrać nigdy się nie powinna, i rusza już zabijać ludzi. Bohaterowie to zaś historia wojenna, jest to opis 3 dni bitwy i pomimo tego, że może nie brzmi to bardzo pasjonująco, to wydaje mi się, że jest to mój ulubiony standalone. Zaś Czerwona Kraina, co być może będzie dla Was najbardziej zaskakujące, to jest western.
To jest historia zawierająca mnóstwo tych znanych klisz z westernów. Klisz z westernów, ale oczywiście przerobionych na modłę historii fantasy, więc mamy Indian, mamy napad na Diligence, mamy gorączkę złota, to wszystko tutaj jest. W tych trzech standalone'ach powraca bardzo znacząca ilość postaci z oryginalnej trylogii i to jest też coś charakterystycznego dla Abercrombiego. Jego postaci bardzo często wracają. Oczywiście w mniejszych rolach, ale jednak wracają. Bardzo duża ilość czytelników uważa, że te trzy powieści to najlepsze, co Joe napisał. I ja, o ile, jak już wspomniałem, bohaterów uwielbiam, również bardzo lubię Zemstę, tak miałem pewne problemy z Czerwoną Krainą i to głównie przez bohaterów, z którymi specjalnie rezonowałem i których losy niespecjalnie mnie obchodziły. I tutaj też pojawia się pytanie, czy te książki można czytać bez znajomości trylogii. I odpowiedź brzmi: można, aczkolwiek osobiście bym tego nie polecał. O ile sama fabuła będzie jak najbardziej zrozumiała, tutaj nie będzie wydarzeń, których kontekstu nie będziecie rozumieć, tak naprawdę sporo smaczków i takich drobnych nawiązań kompletnie przeoczycie i zignorujecie, nie wspominając już oczywiście o spoilerach, które w tych książkach się pojawiają. Po standalone'ach przychodzi zbiór opowiadań noszący tytuł Ostre Cięcia, czyli jeżeli miałbym być obiektywny, prawdopodobnie najsłabsza książka tego autora. Nie znaczy to absolutnie, że ta książka jest zła, aczkolwiek też nie chcę się nad nią pochylać specjalnie długo, bo dla mnie jest to bardziej ciekawostka, pewnego rodzaju uzupełnienie, niż pozycja sama w sobie. Jest to przyjemna rzecz, acz nie wymagana, żeby tak bardzo dogłębnie poznać ten świat. Opowiadania w tym zbiorze dzielą się na dwa rodzaje. Mamy opowiadania, które dotyczą dwójki nowych postaci wprowadzonych wyłącznie do tego zbioru, czyli gadam, Jaffr i Shev. Natomiast drugim rodzajem opowiadań są to opowiadania, które dotyczą postaci, wydarzeń czy miejsc, które znamy z oryginalnej trylogii. I tutaj pierwszy raz miałem delikatny problem z tym powracaniem postaci, dlatego że miałem takie bardzo silne wrażenie, że Abercrombie za mocno próbował mrugnąć okiem i obecność postaci w niektórych opowiadaniach była, przynajmniej dla mnie, niespecjalnie potrzebna. No i na końcu przechodzimy do, przynajmniej na dzień dzisiejszy, ostatniej trylogii w ramach tego świata, więc trylogii Ery Szaleństwa, w skład której wchodzą Szczypta Nienawiści, Kłopotliwy Pokój i wspomniane na początku przeze mnie The Wisdom of Crowds, czyli w polskiej wersji prawdopodobnie Mądrość Tłumów. Książka ta nie została jeszcze wydana, miała mieć premierę w listopadzie, natomiast wydawnictwo z powodów, których szczerze powiedziawszy nie znam, przeniosło premierę, jeżeli się nie mylę, na pierwszy kwartał roku 2022.
I w tejże trylogii bardzo duża ilość postaci z pierwszej trylogii, czy też ze standalone'ów powraca, natomiast skupiamy się tutaj na nowym pokoleniu bohaterów, które składa się w przeważającej większości z dzieci postaci z oryginalnej trylogii. I te trzy tomy idą bardzo mocno w to, czym był ostateczny argument, czyli czegoś, co określiłbym jako czarnokomediowy thriller polityczny w świecie fantasy. W tych tomach świat pierwszego prawa wchodzi w erę rewolucji przemysłowej, a także pojawia się już taka zupełnie zwykła rewolucja, chęć przewrotu, która wisi nad państwem Unii. I tutaj ponownie pojawia się pytanie, czy można tę trylogię czytać bez znajomości którychś z poprzednich tomów, czy trzeba czytać wszystko, aby nie stracić nic? I tutaj mogę powiedzieć, że nie trzeba czytać wszystkiego. No a konkretnie, jeżeli faktycznie tak bardzo nie chcecie czytać jakichś konkretnych tomów, to możecie pominąć Czerwoną Krainę, dlatego że jest to książka, która w największym stopniu funkcjonuje w oderwaniu od wszystkiego, wszystkiego innego. Ponadto nie musicie czytać zbioru opowiadań, który w zasadzie nie jest w ogóle potrzebny. Natomiast te dwie powieści standalone'owe, czyli Zemsta najlepiej smakuje na zimno i Bohaterowie, mają w tej trylogii ogromne znaczenie i ich znajomość jest praktycznie rzecz biorąc niezbędna. Nie będę oszukiwał, jest to trylogia, której moim zdaniem Abercrombie przechodzi sam siebie. Każdym względem. Pod względem scen akcji, pod względem zwrotów akcji, pod względem intryg politycznych i szczególnie pod względem postaci. Ja, zaczynając czytać pierwszy tom, byłem przekonany, że nie polubię tej nowej obsady tak bardzo jak tej oryginalnej, ale postaci takie jak Orso stały się z miejsca jednymi z moich ulubionych postaci w ogóle w literaturze. Natomiast droga, którą przychodzi tutaj Leo, czyli też jedna z najważniejszych postaci, jest jednym z najciekawszych charakter arków, z jakimi spotkałem się w ogóle. I mimo że postaci tej raczej się nie lubi, to ciężko nie być pod wrażeniem tego, co tu Abercrombie wymyślił.
Jest to trylogia w jeszcze większym stopniu wypełniona zdradami, politycznymi zagrywkami i zwrotami akcji, których nie powstydziłaby się sama Gra o Tron.
Teraz przejdziemy do tego, co zapowiedziałem na początku tego filmu, czyli do mojej opinii na temat Wisdom of Crowds. Zapewne jakaś część z Was kliknęła w ten filmik tylko dlatego, żeby dowiedzieć się, co myślę o zakończeniu tej trylogii i być może zakończeniu tej serii w ogóle. Tak więc rozsiądźcie się wygodnie, bo co nieco tutaj poopowiadam. Jednocześnie lojalnie ostrzegam, pomimo tego, że nie będę mówił o konkretnych wydarzeniach, które mają miejsce w tej powieści, nie będę miał specjalnych oporów przed wspominaniem wydarzeń, które już w tym uniwersum miały miejsce. Nie wiem, czy tak będzie, ale być może rzucę jakimś zdaniem, które dla kogoś będzie spoilerem. To tyle, zaczynamy. Dla nikogo nie będzie specjalnym szokiem, jeśli powiem, że w tym tomie wybucha rewolucja. Wszystko w poprzednich dwóch tomach do tego prowadziło i w tomie trzecim to znajduje ujście.
Nie spodziewałem się natomiast, że rewolucja wybuchnie tak szybko. Spodziewałem się raczej powolnego budowania napięcia, jakiegoś przygotowania bohaterów do tego, co ma nastąpić i wybuch tej rewolucji może w połowie, może trochę przed połową książki. Ale tak nie jest. Rewolucja wybucha w zasadzie od razu na pierwszych kilkunastu, kilkudziesięciu stronach. Znaczy tak zakładam, bo słuchałem tej książki w audiobooku i w pierwszych minutach już zaczęło się dziać. Wisdom of Crowds jest, mam takie wrażenie, w ogóle najbardziej brutalną powieścią w tym uniwersum. Jeśli miałbym ją sprowadzić do jednego zdania, to powiedziałbym, że jest najbardziej przytłaczająca i mimo wszystko depresyjna. Nie ma tutaj dużo jakichś pozytywnych rzeczy, nie ma tutaj dużo wydarzeń, które są lekkie, które dają nam jakiś oddech. Tutaj sztylety są wbijane w plecy, zdrada goni zdradę. Jest brutalnie słowem. To, co do mnie dotarło po zakończeniu tej książki, to to, że każda powieść w tej trylogii jest poświęcona konkretnemu bohaterowi. Znaczy tom pierwszy, czyli Szczypta Nienawiści, to była powieść Savin. Ona tam była najważniejsza, wokół niej kręciły się głównie wydarzenia, z nią spędziliśmy chyba też najwięcej czasu. Drugi tom opowiadał w największej mierze o konflikcie Orso z Leo, natomiast trzeci tom dla mnie był głównie tomem Rike, czy Riki. Do teraz nie mam pojęcia, jak powinienem wymawiać to imię. Jest ona nie tylko kluczowa dla tego, co dzieje się na północy, ale również ma bardzo dużo do zrobienia w Unii, ma bardzo duży wpływ na wszystkich bohaterów, którzy w Unii się znajdują. Natomiast jeden z moich zarzutów do tej książki jest właśnie związany z postacią Rike, bo o ile podoba mi się większość rzeczy z nią związanych, tak rozwiązanie konfliktu między nią a Calderem, poza jedną rzeczą, której dowiadujemy się o Calderze, raczej mi się nie podobała. Miałem takie poczucie déjà vu i miałem takie poczucie, że jest to jednak troszeczkę pójście na łatwiznę. Moim drugim zarzutem jest ciągle postać Gunnara Broda, czy w polskiej wersji Pleczystego. Miałem troszkę nadzieję, że ta książka zmieni moje podejście do niego, ale niestety tak się nie stało. To ciągle jest w mojej opinii najmniej potrzebna postać. Ciągle uważam, że jeżeli by go wykreślić z tej trylogii, to bardzo mało by się zmieniło. Nie oznacza to absolutnie, że ja tej postaci nie lubię. Uważam ją za bardzo interesującą, aczkolwiek nie do końca potrzebną. Również zakończenie jego wątku było w najlepszym razie ok, nie wywołało mnie specjalnych emocji, po prostu wzruszyłem ramionami, czytałem, czy też w zasadzie słuchałem dalej. Jestem pozytywnie zaskoczony postacią Vic. Na etapie pierwszego tomu miałem bardziej takie poczucie, że to jest troszeczkę narzędzie fabularne, a nie postać sama w sobie, natomiast każdy kolejny tom dodawał jej głębi i zakończenie jej wątku było dla mnie niesamowicie satysfakcjonujące, czego kompletnie się nie spodziewałem. Koniczyna jest koniczyną, ciągle jego rozdziały są takim oddechem.
Od momentami bardzo niesympatycznych rzeczy, których doświadczamy w innych rozdziałach. Interesująca w tym tomie jest postać Sabine, bo ona jest pokazana od troszkę innej strony. W zasadzie każdy tom pokazywał ją od trochę innej strony. I podoba mi się również miejsce, w którym ona skończyła. Pewne zarzuty mam co do postaci Orso. O ile jego zakończenie jest logiczne i pasujące do jego postaci, o tyle moim problemem jest to, że on w tej książce przez bardzo długi czas jest bierny, nie ma specjalnie dużo do roboty, co było jednak dla mnie w jakimś stopniu rozczarowujące. No i muszę przejść do postaci, która po zakończeniu tych trzech tomów jawi mi się jako najlepiej wykreowana w tej trylogii, co jest dla mnie szokiem, bo pamiętam, że kiedy przeczytałem pierwszy tom, miałem wrażenie, że to jest postać, która trochę jednak odstaje od pozostałych. Natomiast teraz mogę z całą świadomością powiedzieć, że jest to najlepszy charakter arc w tej trylogii, czyli Leo. Jego droga od tego naiwnego, głupkowatego żołnierza, który pragnie chwały i pragnie wielkich bitew i pragnie zwycięstw, po tego niewydarzonego, naiwnego rewolucjonistę w drugim tomie, który kończy tragicznie, kończy bez nogi, kończy bez ręki, kończy okaleczony na całe życie, po to, co dzieje się z nim w tym tomie i kim on zostaje na koniec, niesamowite. Nie znoszę tego faceta, jakbym tego faceta spotkał, to bym mu napluł w twarz. Ale jeśli miałbym próbować być obiektywnym, to jest chyba najlepsza postać w ogóle w tych 10 książkach. Niesamowite. No i teraz wydaje mi się, że najważniejsze pytanie, albo jedno z ważniejszych przynajmniej, czy to faktycznie jest koniec? Czy ta książka faktycznie zakończy wszystko? Jeżeli prześledzilibyście sobie wywiady z Joe Abercrombiem, to on jest dosyć powściągliwy w przewidywaniach. On najczęściej mówi, że nie widzi powodu, dla którego nie miałby kiedyś do tego świata wrócić. Obecnie Abercrombie jest na etapie tworzenia powieści, której tytuł brzmi The Devils i jest to powieść, która ma się toczyć w zupełnie nowym uniwersum. Ma być gatunkowo czymś zupełnie, może nie zupełnie, ale w bardzo dużej mierze innym. I tutaj nie mam pewności, ale chyba ma być początkiem nowej serii. To nie ma być standalone. Aczkolwiek w tym przypadku mogę się mylić. Więc jeżeli będzie to początek nowej serii, to Joe Abercrombie do pierwszego prawa nie wróci przez najbliższe kilka lat przynajmniej. Ale trochę światła rzuca nam sama książka. Konkretnie ostatni rozdział, tak naprawdę ostatnie sceny. Ostatni rozdział, czyli rozdział z perspektywy koniczyny, to nie jest jakiś duży spoiler, spokojnie. I porównałbym to troszkę do ostatecznego argumentu, to znaczy ostateczny argument był bardzo konkretny. Tam bardzo mało rzeczy było pozostawione naszemu domysłowi.
Większość wątków była bardzo jednoznacznie zakończona. I tak naprawdę, gdyby Abercrombie nie napisał tych wszystkich powieści po ostatecznym argumencie, to nie można by było mu czegoś zarzucić. Nie można by było mu zarzucić jakichś ogromnych dziur fabularnych, czy jakichś wątków, które on nie dokończył specjalnie po to, żeby móc pisać dalsze powieści. Tutaj jest podobnie, to znaczy Abercrombie nie zostawia wątków nierozwiązanych. To, co będziecie chcieli wiedzieć przed rozpoczęciem tej książki, tego się dowiecie. Dowiecie się, o co chodzi z tą przepowiednią o sowie zjadającej owce. Dowiecie się wszystko o tym, kto stoi za tą rewolucją, czy to jest naprawdę Pike, czy to jest ktoś inny. Aczkolwiek Abercrombie pewnymi scenami daje nam kolejne pytania. I tak jak wspomniałem, ostatnie sceny w ostatnim rozdziale to jest do tej pory chyba najbardziej konkretne powiedzenie przez Abercrombiego: to jeszcze nie jest koniec. Ja tutaj jeszcze mam coś do powiedzenia. I być może jakieś osoby będą to interpretowały jako troszkę bardziej otwarte zakończenie, jako jakieś zadanie pytania, czy historia znowu się powtórzy, czy to dojdzie do jakiejś kolejnej pętli, czy kolejne postaci popełnią te same błędy. Ale mimo wszystko dla mnie to jest powiedzenie, że Abercrombie do tego świata jeszcze wróci. Tym optymistycznym akcentem kończę to wideo. Dziękuję bardzo każdemu, kto zdecydował się je obejrzeć. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do następnego. Cześć!